Łódź kultowy dworzec już miała, teraz ma nowy, który co prawda nie wystąpił jeszcze w żadnym filmie, ale ma być bardziej wygodny i bardziej ekologiczny. A co sądzą o nim łodzianie? Internauci nie zostawili na projekcie suchej nitki.
Prowizoryczny blaszak liczony na 25 lat, tak samo jak ten poprzedni.
To nie dworzec, tylko wejście do krematorium.
Paskudny, zardzewiały blaszak. Trzeba naprawdę się postarać, żeby stworzyć coś tak nieestetycznego.
Piękny nie jest. Oby choć okazał się funkcjonalny.
A jakie wrażenie gotowy już budynek robi na żywo?
Mnie to nie przeszkadza. Chociaż stary dworzec kiedyś.
Ten pierwszy.
Pierwszy to był ładniejszy.
Jest bardzo ładny.
Podobać mi się podoba, ale jest tak źle ustawione informacje.
Bardzo ładny jest, jest wygodna hala do posiedzenia, do poczekania na ten. No i takie informacje tutaj ładnie.
tylko za Krótko. Do 18 tylko jest.
No właśnie.
Godziny otwarcia także były gorąco komentowane przez internautów. PKP SA dementuje.
Od 29 października bieżącego roku dworzec Łódź Kaliska jest otwarty dla pasażerów całą dobę.
Godziny otwarcia kas są natomiast zależne od przewoźników. To oni ustalają, do której okienka są czynne. ŁKA na przykład obsługuje swoich pasażerów od 6:35 do 17:50. Na profilu przewoźnika w mediach społecznościowych czytamy.
Przypominamy, że w każdym naszym pojeździe znajduje się biletomat. Bilety można też kupić u kierownika pociągu czy przez aplikację. Kasy dzisiaj to raczej punkty informacyjne niż główne lokalizacje sprzedaży biletów.
A w najbliższej przyszłości bilety będzie można kupić także w automacie na dworcu. Docelowo mają się tu znaleźć skrytki bagażowe, automaty z przekąskami i napojami, bankomat i biletomat. Już teraz nie trudno zauważyć, jak bardzo zmieniła się przestrzeń dworca. Przed wejściem znajdziemy nową przestronną wiatę rowerową, postój taksówek czy kiss and ride oraz więcej zieleni. Jest też nowy parking na tyłach dworca. W środku zachowano trójnawowy charakter dworca, ale zamontowano nowoczesny świetlik. Są ułatwienia dla osób o ograniczonych możliwościach poruszania się i tabliczki w alfabecie Braille'a. Całość remontu kosztowała 64 miliony złotych. Odkąd zaprezentowano projekt budynku, pojawiło się wiele pytań o to, czy nie można przywrócić pierwotnego wyglądu dworca, oddanego do użytku w 1902 roku, po którym zostały już tylko kafelki. Inwestor tłumaczy, że nowy dworzec jest praktyczny, a magistrat rozkłada ręce.
Kwestia estetyki to jest kwestia indywidualna, pewne rzeczy mogą nam się podobać bądź nie podobać, to już zostawiamy pod ocenę każdego z podróżnych i każdego z pasażerów. Natomiast my, jako nie będący inwestorem, nie mieliśmy absolutnie żadnego wpływu na powstanie konkretnej bryły, czy też na to, w jaki sposób ta inwestycja będzie wyglądać finalnie.
Jedno jest pewne, kolejny gmach dworca Łódź Kaliska przeszedł do historii. Żółto-zielone ściany i analogowa tablica informująca o przyjazdach i odjazdach pociągów zniknęły bezpowrotnie. Teraz stary gmach odnajdziemy jedynie w filmach.
Łódź.
Czy łodzianie polubią się z nowym dworcem? Na to pytanie odpowiedź da jedynie czas. Laura Janowska, Łódzkie Wiadomości Dnia.